Dobry, cześć. Byłem dzisiaj całą noc w terenie. Włóczyłem się po lasach i polach. Nawet fajny zachód słońca był, to wam pokażę. Nadal tutaj nie mamy odpowiedzi na pytanie, co widzą piloci tego samolotu. Jakiej wielkości słońce widzą piloci tego samolotu. Czy ktoś wie? Jak ktoś wie, to niech nam powie. Mnóstwo filmów jest do zrobienia, w kolejce czekają. Ja już ręce mi opadają, nie mam siły. Ale księżyc trzeba zrobić koniecznie, tę ostatnią pełnię. Dobra, teraz mamy ten wczorajszy zachód, zachmurzone niebo i przyjrzyjcie się dobrze tym chmurom, bo zaraz będziemy tutaj co nieco się zagłębiać w temat. Tu widzimy, że słońce jest schowane za tą chmurą, ledwo tam coś przebija. Kleks taki rozmazany, nieregularny kształt. Widzieliśmy taki widok już setki razy. I teraz przyglądajcie się chmurom, jak tam nad horyzontem, nad ziemią chmury wyglądają. I lecimy teraz tym słońcem na dół. Ono się tam przemieszcza i będzie niedługo zachodziło. I zobaczymy, co się stanie. O, tutaj nastąpiło takie cmyknięcie i to nam świadczy o tym, że słońce zeszło poniżej tych chmur głównych. Zobaczmy z bliska, jak to wygląda. W ten sposób się to prezentuje. Należy pamiętać o różnicach w oświetleniu z przodu, z tyłu, odległości, grubości chmur i tak dalej. Omawialiśmy te tematy. Tu mamy charakterystyczne podświetlenie, taki beam światła. Jest plątanina tych chmur na różnych wysokościach, różne grubości, et cetera. No, poczekajmy, zobaczymy. O, tu takie podrasowane. Wszędzie chmury. Tutaj, gdzie najechała jakaś mgiełka na słońce, to oczywiście już to jest widoczne. Pozostały obszar wygląda w miarę czysto. Jeszcze chwila, zaraz skończymy z tym słońcem i pokażę Wam ciekawostkę na Księżycu. Siedziałem całą noc i latałem z pola do lasu, słuchać byków na rykowisku, zaraz wam puszczę kawałeczek.
Przecudowna była noc, ciepluteńka, cichuteńka, przemiło było. O, tutaj już mamy, będzie takie podświetlenie chmury, o, taki grzybek tu jest widoczny. Ja go zaraz lepiej pokażę, będzie dobrze widać. Jeszcze zaraz po księżycu będzie znowu słońce, ale tym razem poranne, bo się załapałem na wschodzik słoneczka też. I zobaczymy, jak tam z chmurami sprawa wygląda. O, tutaj smugi nawet samolotowe widać. A, i tutaj jest ten grzybek, o, taki rozcapiżony. I słońce się schowało, przyglądajmy się, jak te chmury wyglądają tam nad ziemią. Tutaj widoczna zmiana kolorystyki. Powtórzmy to jeszcze raz. Całe mnóstwo czynników bierze udział w takim zachodzie słońca i na wszystko trzeba mieć baczenie. No, koniec słońca. I po tym zachodzie zmieniłem pozycję i pojechałem polukać na księżyc, ale był tak bardzo blady, że ledwo go było widać nawet w lornetce. Ale spoko, potem coś się udało wypatrzeć. A potem pojechałem na byki. Posłuchajcie teraz, króciuteńki fragment. Ogólnie rykowisko słabe, bo mało jeleni u nas. No i tutaj zobaczcie, co na tym księżycu, jak on wlazł wyżej. Patrzcie, jaki piękny cień w kraterze. A nasze góry nie chciały rzucać cienia. Bardzo ciekawa sprawa. Oprócz księżyca na niebie były widoczne miliardy gwiazd i miała być kometa, nie pamiętam jak ona się nazywa, ale nie udało mi się jej zobaczyć. No dobra, aha, aha, jeszcze była Wenus, o, to, to nie jest księżyc, tylko Wenus, bardzo ładny rogalik. To już było nad ranem, zaraz będzie świtało i przechodzimy do wschodu słońca. O, piękny, mglisty ranek, cieplutki ranek, nawet nie zmarzłem. I potem słoneczko wyszło, miałem trochę kijową pozycję, ale już mi się nie chciało przesiadać, byłem zmęczony. Pamiętacie niedawno te chmury, co tak falowały na księżycu? I tu mamy podobne zjawisko, tyle że e, przy okazji słońca. Też takie falujące wąskie pasmo. Ale tutaj głównie chodzi mi o to, że powietrze jest mocno zapyziałe i słońce nie jest w stanie się przebić przez taką, przez takie chmurki, nie chmurki, mgiełka, nie mgiełka, powietrze i tak dalej. Nie jest w stanie tego przebić. U, ostrość uciekła chwilkę. Ta grupa plam jest bardzo interesująca. Widziałem ją potem po kilku godzinach. Ona się ustawiła poziomo. Ta jest pionowo, a potem były poziomo.
Trzeba będzie do tego wrócić. A tu z nadmorza. Kupa materiału do obrobienia z nadmorza została. Matko jedyna. To na razie. Buziaczki, cześć i pa.